Turniej żużlowy o Puchar Prezydenta Miasta Grudziądza. Zapraszamy trzynastego października o godzinie piętnastej na stadion żużlowy przy ulicy Hallera cztery w Grudziądzu. Moc atrakcji i wielkie żużlowe ściganie. Międzynarodowa obsada, szesnastu zawodników, cztery drużyny i dwadzieścia pasjonujących wyścigów. Zapraszają prezydent miasta Grudziądza i Grudziądzkie Towarzystwo Żużlowe. Patronat medialny, Tygodnik Żużlowy, portal sportowe fakty kropka p l, T V S M w Grudziądzu i Radio S K. Szczegóły imprezy znajdziecie na stronie w w w kropka puchar prezydenta grudziądza kropka p l.
City Parking Group, a więc drużyna niebieska. Kapitana Grudziądzanom przedstawiać nie trzeba. Krzysztof Buczkowski zawsze chętnie startuje w i dla Grudziądza. W Pucharze Prezydenta zdobył dotychczas najwięcej medali z całej startującej w niedzielę stawki, a i tym razem będzie chciał dorzucić kolejny krążek do swojej kolekcji. Jak nikt inny znający owal przy ulicy Hallera, ubiegłoroczny brązowy medalista indywidualnych mistrzostw Polski, reprezentant naszego kraju w drużynowym Pucharze Świata, dwukrotny złoty medalista drużynowych Mistrzostw Świata Juniorów, będzie miał wsparcie między innymi w osobie obecnego kapitana G K M-u Grudziądz, Norberta Kościucha, kolejnego walczaka, dla którego nie ma straconych pozycji. Po sześciu latach spędzonych w Unii Leszno, dla której wraz z kolegami wywalczył złoto młodzieżowych drużynowych mistrzostw Polski oraz srebro drużynowych mistrzostw Polski, przeniósł się do Poznania, gdzie startował przez kolejne pięć sezonów. W ubiegłym roku wraz z Pawłem Staszkiem i Łukaszem Cyranem wywalczył brązowy medal Mistrzostw Polski par klubowych. Do wspomnianej dwójki w miejsce wcześniej awizowanego Patryka Dudka dołączy Sebastian Ułamek. W przeciągu dwudziestu jeden lat startów na polskich torach reprezentował barwy siedmiu klubów, zdobywając w sumie osiem medali drużynowych mistrzostw Polski, w tym dwa złote, trzy srebrne i trzy brązowe. Choć rywalizacja wśród najlepszych zawodników globu nie przyniosła mu wielu sukcesów, to na krajowym podwórku skompletował pokaźny zestaw trofeów, zarówno indywidualnych, jak i parowych. Niestety, podobnie jak Krzysztof Buczkowski, Sebastian Ułamek w tym sezonie nie uchronił swojej drużyny Startu Gniezno przed spadkiem do pierwszej ligi. Ta sztuka z kolei udała się ostatniemu zawodnikowi ekipy z niebieskimi kaskami, Patrykowi Dolnemu. W Grudziądzu do dziś wszyscy pamiętają przywiezione dwa punkty z bonusem w meczu z Gnieznem. W Enea Ekstralidze dwudziestolatek wystąpił we wszystkich osiemnastu meczach Sparty, gdzie pod okiem Piotra Barona sukcesywnie rozwija swoje umiejętności. Po zakończonych zmaganiach w najwyższej klasie rozgrywkowej pojawił się ponownie w Grudziądzu w charakterze gościa na meczu z Lokomotivem.